Witam wszystkich, tu KnivesPassion. Dzisiaj mam dla Was miecz świetlny o mocy 1000 lumenów o nazwie FD40 od Fenixa. Latarka ma tylko 13 cm i waży 160 gram. Na pokładzie znajduje się LED XPLHI, co znaczy tylko tyle, że latarka świeci naprawdę bardzo ładnym białym światłem. Latarka może być zasilana dwoma rodzajami baterii, 26650 oraz 18650. Niestety żadnej z tych baterii nie dostajemy w zestawie. Dostajemy natomiast specjalną tulejkę, która służy do tego, żeby naszą mniejszą baterię 18650 przytrzymać w środku.
W zestawie dostajemy też taki oto futerał, który naprawdę nieźle trzyma się do paska i oczywiście jest zapinany na rzepa. Latarka wyciąga się naprawdę bez żadnych problemów, tak samo bez problemów, nawet bez patrzenia na futerał możemy ją z powrotem włożyć i zapiąć. Tradycyjnie oczywiście sprawdzimy sobie teraz, jak odporna jest na upadki ta latarka. Producent podaje, że jest odporna na upadek z 1 metra. Chciałem sprawdzić też wodoodporność, ale niestety wszystkie zbiorniki wodne zamarzły, więc będzie trzeba po prostu sprawdzić, czy jest odporna na śnieg. Zapaliłem latarkę i oczywiście rzucamy ją z trochę większej wysokości niż mówi producent, bo ufam Fenixowi. Miękkie lądowanie, wiadomo, w śniegu, ale jak widzicie, latarka świeci.
Oczywiście, jak to bywa w latarkach z wyższej półki, wszystkie styki w środku są złocone. Latarka ma też dość nietypową funkcję, a konkretnie gwint, dzięki któremu możemy zamontować ją na statywie. Między pięcioma trybami świecenia tej latarki przełączamy się za pomocą naprawdę bardzo ładnego przycisku, który znajduje się w przedniej części latarki. Latarka jest naprawdę bardzo ładnie wykonana i producent o tym wie, dlatego daje nam 5 lat darmowych napraw oraz dożywotnią gwarancję. Wszystko wygląda naprawdę pięknie, więc pozostało nam tylko sprawdzić, jak świeci ta latarka. Jak zwykle zaczynamy od najniższego trybu, ma on 8 lumenów, nazywa się Eco, a latarka z mocniejszą baterią, czyli tą większą 26650, świeci w tym trybie 308 godzin. Naprawdę dużo. Kolejny tryb Low ma 70 lumenów i latarka świeci przez 49 godzin i 45 minut. Jak widzicie, widać już naprawdę całkiem dużo. W średnim trybie latarka ma 220 lumenów i świeci przez 14 godzin i 40 minut. Jest to naprawdę imponujący wynik. Kolejny tryb, maksymalny, tak nazywa ją producent, 570 lumenów, a latarka świeci przez 5 godzin i 5 minut. Widzimy właściwie wszystko, co znajduje się dookoła nas. I tryb high, 1000 lumenów. Latarka świeci przez 2 godziny i 25 minut. Przypominam, przy tym mocniejszym akumulatorze. Właściwie, gdyby nie mgła, to byłoby widać totalnie wszystko. Warunki były trochę słabe, ale spróbujmy sobie sfokusować i sprawdzić mniej więcej, na jaki dystans świeci ta latarka.
To, co teraz trzymam w ręce, to właściwie miecz świetlny. Możemy poczuć się jak w Gwiezdnych Wojnach. Latarka naprawdę bardzo ładnie skupia promień. No i cóż, gdyby nie mgła, to tak jak mówię, byłoby widać te 300 metrów. Niestety nie bardzo to widać, gdyż śnieg padający plus mgła trochę zakłóca przekaz.
Podsumowując, Fenix FD40 to naprawdę bardzo dobra latarka do zestawu EDC, jak i do jakichś bardziej, powiedzmy, specjalistycznych zadań. Dzięki tej naprawdę bardzo fajnej soczewce, która moim zdaniem jest lepsza niż na przykład w Ledlenserach, możemy oświetlić sobie bardzo duży teren albo oświetlić na naprawdę duże odległości, zresztą tak jak widzieliście. Wydaje mi się, że jedyną wadą tej latarki jest to. Trochę ten ogranicznik, ta wkładka, w którą wkładamy baterię, puka, ale no nic niestety na to nie da się poradzić. Po prostu możemy włożyć tą większą baterię, dzięki temu latarka będzie świeciła dłużej i lepiej. Oczywiście dziękuję za podesłanie tej latarki sklepowi kolba.pl. Polecam w 100%, bo po prostu jest tego godna. Tak jak zawsze pamiętajcie, wpadać na mojego Facebooka, lajkować, komentować i trzymajcie się.